まもなく京都です。
Więc dzisiejszy dzień przeznaczyłam głównie na odwiedzanie świątyń, których jest tutaj bardzo sporo i na pewno <laughs> nie ma możliwości zobaczenia ich wszystkich. Jest strasznie ciepło, jest wrzesień, połowa września, a jest tak gorąco, a Japończycy są w długich rękawkach, a ja po prostu ze mnie się leje pot. Muszę sobie kupić takie parasolki, jak mają tutaj Japonki, bo jest tak gorąco.
Podczas gdy ja będę sobie teraz zwiedzać piękne Kioto, chcę, żebyście zwrócili na coś uwagę. Widzicie dookoła obcokrajowców? No właśnie. Miałam ten niezwykły zaszczyt i przyjemność być w Japonii i zwiedzać Kioto wtedy, kiedy Japonia była jeszcze zamknięta na turystów z powodu wirusa. A przypomnę, razem zamknięcie to trwało około dwa lata. Było to dziwne uczucie wiedzieć, że jest się w jednym z najpopularniejszych miast w Japonii, a nawet świata i czuć się tak osamotniona pośród samych Japończyków. Tutaj na przykład zwiedzam jedną z najpopularniejszych świątyń w Kioto, a ludzi mogłam policzyć na palcach. Dziwne, ale jakże ciekawe uczucie. Naprawdę jestem ogromnie wdzięczna, że było mi dane tego doświadczyć.
Idę sobie teraz w końcu coś zjeść w restauracji i pada na okonomiyaki, czyli street food japoński. Pochodzi z Osaki oraz Hiroshimy, ale że jesteśmy blisko Osaki, to spróbuję.
Konnichiwa.
あ、どうも、こんにちは。
<laughs> Matcha ice cream onegaishimasu.
はい、うん、ありがとうございます。お待たせしました。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
Jestem chyba teraz w najbardziej charakterystycznym miejscu, jakie znają turyści.
Fushimi Inari to najpopularniejsza świątynia shintoistyczna poświęcona Inari, bóstwu ryżu i rolnictwa, gdzie posłańcami są lisy. Jest to ogromny kompleks z charakterystycznymi czerwonymi bramami torii, które prowadzą ścieżką przez las aż do podnóży góry Inari. Niestety ja nie miałam czasu na kilkugodzinną wspinaczkę na górę. Bramy torii są tutaj najciekawszą atrakcją, bo formują naprawdę duży korytarz, który zbudowali sami wyznawcy, bo każda brama jest ufundowana przez osobę lub grupę ludzi, na przykład całą firmę, w ramach podziękowań za dobrze prosperujący biznes.
Arigatou gozaimasu.
Dzisiaj mija dokładnie tydzień, odkąd przyjechałam do Tokio, do Japonii. Teraz biorę znowu Shinkansena i jadę do Fukuoka, ponieważ stamtąd będę brała proma na wyspę, na której będę pracować. Znalazłam pracę na internecie w ryokan, czyli tradycyjnym japońskim hotelu, i tam zostanę przynajmniej miesiąc, a później będę chciała, będę próbowała znaleźć pracę jeszcze gdzie indziej. Aha, no i dodam jeszcze, że przyjechałam na wizie Zwiedzaj i Pracuj, ponieważ teraz do Japonii niestety bez wizy nie da się tutaj przyjechać, więc musiałam znaleźć jakąś, jakąś, jakąś opcję. Więc tak, teraz jadę do Fukuoka na wyspę Kyushu, ale głównie będę siedziała w hostelu, ponieważ dostaliśmy alarmy tajfunowe. No już tutaj w Kyoto są takie spore wiatry, więc jutro tajfun ponoć ma przyjść do Kyoto, a pojutrze ma przyjść do Fukuoka, więc, więc wydaje mi się, że nie będę zwiedzać, zostawię to miasto na inny raz.